Szanowni Państwo, szanowni Nordic Walkerzy, dzisiaj mamy taką niebywałą okazję, kiedy jest i śnieg, i światełka, i atmosfera, i są kijki, jest wielkie przeżycie nordicowe. Tu właśnie chcemy złożyć Wam wszystkim życzenia najlepszych, najlepszych z możliwych świąt Bożego Narodzenia, świąt magicznych, żeby one były spokojne, żeby były dostatnie i najważniejsze, żeby były pełne zdrowia i miłości rodzinnej. Życzymy Wam tego wszystkiego. Polska Federacja Nordic Walking.